Siemka, dzisiaj Wam pokażę, jak sobie zamówić Air Force jedynki za siedem dyszek. Widzicie, że but jest naprawdę fajnej jakości, ale już bez przedłużania, jak je zamówić za siedem dyszek. To jest naprawdę proste. Zobacz, pod Instagramem, pod YouTube'em, pod TikTokiem masz linka do mojej stronki tutaj. To jest Linktree po prostu. Zaznaczacie tu i wchodzicie sobie. Po prostu się rejestrujecie. Po zarejestrowaniu się wchodzicie sobie tutaj w poradnik, możecie go obejrzeć, jeśli nie zamawialiście. No ale co, zjeżdżacie w dół, szukacie sobie rzeczy, które Was interesują. Kurteczki North Face za sto dwadzieścia. Znalazłem właśnie, mówię, Jordany za stówkę, Air Force'y wchodzimy, bo chcemy właśnie zamówić tego bucika akurat. E, I co? I wchodzimy sobie teraz tutaj w te drugie, to jest F jeden White Medium Insane Quality. Cena to jest siedemdziesiąt dwa złote ich. E, no co, wybieramy sobie czterdzieści cztery rozmiar przykładowo. Klikamy sobie po prostu Buy Now, tu będziemy musieli jeszcze zaznaczyć. No i co, klikamy sobie Buy Now, płacimy tam czym chcemy. Po trzech dniach około dostaniecie takie fotki. Jak już dostaniecie te fotki, to możecie sobie je wysłać do Polski. Lub coś się, jeśli coś się ewentualnie nie zgadza, lub po prostu Wam się odwidzi i już nie będziecie chcieli tych butów, na przykład, nie wiem, rozmyśliliście się, to możecie bez problemu sobie kliknąć tutaj. Ja już to wysłałem do Polski, więc akurat w tym momencie nie mogę zwrócić. Ale tu będziecie mieli, żeby zwrócić sobie to. Bez problemu dostaniecie sto procent pieniędzy, nawet nie będą Was się pytać, dlaczego chcecie zwrócić, więc support jest zajebisty. E, no ale co? Te Jordanki są też zajebiste za stówkę, które tam, tam był link. Ja już w nich chodziłem, mogę potwierdzić, że są naprawdę zajebiste. Trochę je nawet pobrudziłem. Naprawdę mówię, butki są fajne. Kurteczka tak samo jest mega fajna, jest mega cieplutka, jest normalnie wodoodporna. Testy robiłem, więc zachęcam do obejrzenia poprzednich właśnie poprzednich filmików. Mogę naprawdę potwierdzić, że wszystko jest naprawdę fajne z tej stronki. Oczywiście stąd tutaj, jeśli stąd wszystko weźmiecie, no bo tu akurat wszystkie rzeczy, które stąd są, to są sprawdzone przeze mnie. Więc mogę Wam potwierdzić, po prostu zawouczować, że to są faktycznie dobrej jakości rzeczy. No ale już bez przedłużania, dzięki i cześć.